Kogo? Witamy, wy już wiecie. Strzelec. Czytanie do wydarzeń, zanim się wydarzą na lipiec dla strzelca. No i cóż, spójrzmy, poszukajmy przewodnika. Co będzie tym przewodnikiem dla Was, przewodnią energią na lipiec? Umysł. Jak mówię o tej karcie, czacha dymi. Ogarnięcie wielu tematów, wielu spraw i wyciągnięcie z nich pewnych wniosków, ale też ułożenie ich w pewnej hierarchii. Umiejętność, tak jakby w każdym kominie to jest taki trochę jakby inny piec, trzeba inaczej rozpalić, trzymając się podstawowych zasad i pilnować tego ognia, tak zwanie dymu, tych trybików, które tutaj w środku widać, żeby w określony sposób, tak zwanie was nie zakopciły w środku, tak? I żeby to wszystko tak jakby ogarnąć. Zobaczmy dla Was, co odchodzi do przyszłości. Dzięki Bogu, że odchodzi do przyszłości. Dziewiątka buławowa. Mhm. Co szkoda, że odchodzi do przeszłości. Być może coś nie dopatrzyło się, coś się nie, zobowi- nie, nie przyswoiło, tak? Odrzuciło się być może. I w tym czasie lipcowym tego szukania zachęcam do czytań kolektywnych. Są dwa i rutynowy wstęp. Nie, jedno kolektywne i dwa rutyno, rutynowy wstęp i update. Ale ten czas jest taki budzący nas w poszukiwaniu do swojej pierwotnego poczucia bezpieczeństwa, pierwotnego, pierwotnej opieki, wsparcia tego wszystkiego, co daje nadzieję, że nic nie zostało nam odebrane, nic nie straciliśmy, tak? Że jeszcze jest w jakichś wymiarach nas ten moment, kiedy możemy wyjść poza czasem, przestrzenią, tak? I otworzyć się na nowo w tej iskrze Bożej. Więc zobaczmy, co to też. Sprawiedliwość odwrócona. Ta karta wygląda bardzo specyficznie. Miny tych ludzi nie do końca. Są związane z osądem, ale też są związane z tym, z wyrazem pewnego współczucia dla innych, rozumienia lub nierozumienia ich sytuacji. I zaraz zobaczymy, bo tutaj będzie najważniejsze, z czym inni będą do Was wychodzić. No właśnie. Ale gdzie będziecie zmierzać w tym lipcu, tak? Gdzie zmierzacie, bo już jest lipiec. Mhm. Co Wam pomaga? Mhm. Co przeszkadza?
Mhm. Widzicie, będzie dość trudno chyba, że tak się wyrażę. Zobaczymy też, dlaczego tego będziecie doświadczać. Król buławowy odwrócony. Będzie ciężko wskazać dla innych i dla świata zewnętrznego w waszej reakcji na ten świat odpowiednie tak jakby rozwiązania. To jest czas na zmianę świadomości i często skonfrontujecie się z tym, cokolwiek byście nie powiedzieli, nie zrobili, to świat może was nie zrozumieć, tak? Zwłaszcza w tej opcji, że tutaj widać przy ósemce monetowej każdy i wiele osób będzie chciało być jakiegoś rodzaju wspólnikiem, czy będzie czegoś od was oczekiwać. Punkt, z którego wychodzicie teraz, to as kielichowy, czyli ogrom uczuć, emocji. Pamiętajcie, że lipiec to też jest taki czas, żeby uwolnić się od wszystkich sztucznych emocji, tego wszystkiego, co wam nie służy, co sztucznie podbudowuje i nawet nie jest w stanie zasilić waszych energii poprzez tak zwane emocje, tak? Że to są emocje ciężkie, one nie są prawdziwe, one nie mają, może one i są, ale one nie mają tej wibracji życia. I trzeba tak zwanie wyjść do tego, co naprawdę czujecie, do świata uczuć, a nie emocji. Możecie mieć takie poczucie w lipcu, że do niczego i do nikogo nie pasujecie, że pewne środowiska w pewien sposób tak zwani was odrzucają, tak? Uznając też tak, że w jakąś rolę w tym środowisku, oczekując czegoś od was. Będzie wam pomagało poczucie pewności siebie, bycie gwiazdą, bycie kimś, kto, to może też być takie obciążające też, tak? Tym przewodnikiem, ale też to jest ta energia, gdzie każdy czegoś będzie oczekiwał. To jest tak jak z artystami trochę ta gwiazda też, tak? Że albo ludzie mieszają role, na przykład często u aktorów i myślą, że on jest tym człowiekiem albo tamtym człowiekiem, a on to jest tylko jego rola, tak? Pamiętają imiona, nazwiska ludzie, łącząc was z jakąś sytuacją, łącząc ich z jakąś sytuacją, z predyspozycjami w rolach, które są obsadzane. Tak samo u was, tak? Odnajdźcie swoją po prostu tak zwanie prawdą, prawdę, nie, nie udowadniajcie, że nie jesteście przysłowiowym wielbłądem, tak? Rozumcie też tak jakby ludzi, ale też dajcie sobie jakiś czas i możliwości do tych pewnych reakcji. I w jedną i w drugą stronę to ma po prostu tak zwanie zadziałać. Mhm. Energia, z którą wy do świata wychodzicie. Ósemeczka kielichów, tak? Idę, zostawiam to, nie patrzę, czy było fajnie, nie fajnie, tak? Jaki mam sentyment tak zwany do świata. Zrewidowanie pewnych sytuacji z przeszłości i zobaczenie, jaką zmianą i czym jesteście ze światem, z ludźmi w relacji i pójście tak zwanie, w pewien sposób też tak jakby możecie doświadczać takiego cofnięcia, jakaś do energii, do Przepraszam uprzejmie, postawy samych siebie. O tym mówi tak, jakby ta dziewiątka buławowa odwrócona. Że ja już jestem inną po prostu osobą. Kiedyś byłam taka, a nie inna. Można było pewnych spraw i w pewnych opcjach być może żeście uczestniczyli i zobaczcie, czym to się dla was kiedyś tak zwanie kończyło. Dziewiątka buław odwrócona, zobaczcie, w klasyce to jest zawsze ktoś taki poobijany. Tutaj w tej talii zupełnie ta talia ma inną energetykę. To jest jeszcze ta opcja, kiedy idzie się z brawurą właśnie, nie wiem, czy mi to słowo teraz do mnie jakoś tak przylgnęło w ostatnich czytaniach. Idzie się radośnie, zarzeka się, nie myśli się o pewnych, nie konfrontuje się tego w życiu. To jest ta chwila, kiedy ten, ta postać wybiera się, tak, zawalczyć z całym światem, wyjście ze swoimi sprawami, a pozycje odwróconej to już są pamiętanie o konsekwencjach, które później spotkały, że ten łeb jest potem ubity, tak, że nie ma się po prostu tak zwanej siły, że się ciągnie ostatkiem sił, tak, a tutaj mówi, ja już po prostu doświadczyłam tego pędu i potrafię rozpoznać tak zwanie te po prostu chwile, które później jakby pakują was w takie sytuacje nie do końca tak zwanie fajne. Też jest opcja zarzekania się czy ustalania, że to będzie na całe życie. Ja bym powiedziała jeszcze coś innego. Zwróćcie uwagę na to w tym miesiącu, czy nie dzieje się coś, co chcieliście albo określiliście sobie wiele, wiele lat temu. Ja to zawsze to, ja to zawsze tamto, tak? I teraz doszło energię, którą sprawdzają tak jakby waszą jakby przeszłość. I tu jest szansa na zatrzymanie się, tak? Bo ktoś myślał, że do was już zawsze tak można. Uważajcie też tak jakby na wszystko to, co przychodzi z jakiejś niedawnej, dalszej lub bliższej przeszłości, tak? O. Najlepsza postawa, zachowanie, dziesiątka mieczy odwrócona, tak? Dziesiątka mieczy odwrócona to jest zdanie po prostu jakiegoś egzaminu, skonfrontowanie się też z czymś, z pewnymi konsekwencjami i nauczenie się tego, w jaki sposób to się po prostu tak zwanie dzieje, ale też konsekwencjami pewnych od, pewnej odmowy, z którą będziecie musieli się w pewien sposób tak zwanie yy, skonfrontować. Wiecie, czasami są takie energie, które ja od wielu znaków, od wielu ludzi słyszę, że ten ktoś nie zrozumie, że ten ktoś nie, nie przejdzie, że słowa jakieś nie przemówią. Tutaj chodzi o to, że nie ze wszystkimi się da, trzeba zająć się swoimi sprawami. Nie mówię odciąć się, bo się nie da po prostu odciąć, tylko rozumieć w sprawach, wiedzieć, co jest zbędne, czego się nie da. Trzeba być może będzie odegrać jakąś po prostu tak zwanie rolę, postawę spokoju, podstawę taką, która w pewien sposób pokaże, bo ta świadomość, że nie przemówię, nie zrozumiem, nie mogę być taka, taki z tobą w tej sprawie. Hmm? Nie dajcie się wciągnąć też tak w pewne właśnie sprawy, w pewne okoliczności. Zobaczmy podpowiedź od duszy.
No jestem ciekawa, powiem wam. Ja rzadko kiedy jestem ciekawa. Odpowiedź od duszy. Czwóreczka miecz. Czas się po prostu tak zwanie pożegnać, zakładając też tak i wiedząc, co tutaj ta, w tej, w tej talii w ogóle, widzicie, nie bardzo jest taka umemłana, to <laughs> znaczy, że tak dużo, ale ostatnio głównie najczęściej używam tarota Świetlistej Drogi Alicji, Ali Alicji Chrzanowskiej. No i inne karty jakby są dla mnie teraz takim wyczuciem, priorytetem i tam mucę te karty, a te pracowałam z nimi, opracowałam je, i, ale jeszcze nie do końca. No talii nawet tego nie widać, a to taki papierek, chyba że taki papier mocny, bo wydaje mi się, że trzy miesiące to sporo. Gdzieś około pewnie trzech, a może więcej już? No dobrze, nieważne. W każdym razie ta czwórka mieczowa mówi wtedy, kiedy już jest na takim po prostu tak zwanym etapie i tutaj w zależności, że oni czekają, że jedzie ktoś ranny, że jedzie ktoś z potrzebą, tak? Idziemy skonfrontować się w obrębie też tak jakby szkód, żeby wyciągnąć pewne wnioski. To są tak jakby zwiadowcy, ale bardzo często, kiedy karta się odwracała, czy prosto na nosie mówiła, że pokasujesz, czym się po prostu tak zwanie przegięło. Tak? Tutaj w ten sposób mówi, zobacz, przychodzi ten moment, ominęłaś, ominąłeś największe tak zwane, jak to się mówi, miny życiowe. Teraz trzeba zobaczyć i podsumować na nowo, żeby nie ponieść w przyszłości porażki. To wszystko to, co teraz się dzieje, daje wam wiedzę i możliwość ustawienia się w pewnym kontekście do spraw i do ludzi. Czwórka mieczy mówi, zdań i świad- zmień swoją świadomość, wyciągnij wnioski, to wszystko, zwłaszcza co jest duchowe. I tutaj też, zobaczcie, jest czwóreczka buławowa odwrócona, czyli czas zmienić swoją świadomość, przyjąć tak jakby nową perspektywę. Hmm? Zamknąć już ostatecznie, czy już nie ma czegoś, pogodzić się z tym, że czegoś po prostu tak zwanie nie ma. Zwrot ku duchowości, ku rozumieniu wyższych tak jakby prawd, tak? Bo to nawet nie duchowość, tak? Ona mówi właśnie dosłownie takim, że jak trwoga właśnie to do Boga, że zwa- zważ wyższą rację. Porusz, wyłącz zmęczone ciało, yy, zmęczony umysł, tak? Żeby to wszystko ogarnąć, trzeba tak zwanie zdać się na siłę, energię wy- na wyższą, na opiekuńczość, na anioła stróża. Ująć też to w konkretnym lekarstwie, bo to są konkret, to jest konkretna świadomość do jakiejś sprawy. Nasz pogląd, o, to kurczę jest tak, a nie inaczej, a to kiedyś były takie przepisy, kiedyś były takie zasady, teraz to już jest inaczej. Już czas, teraz już jak będę robiła ostatecznie, no to teraz muszę już zrobić tak i tak. Te, teraz zaczyna się ten czas, Kiedy resetuje się i uzdrawia wszystko to, żebyście mogli i okoliczności świata kolektywne też tak zmieniają się, że możecie w życiu funkcjonować już według nowych jakby zasad. To, co najbardziej było stare, zapiekłe, czego nie widzieliście, a jednocześnie dzieje się wobec was czy przy was. Hmm? Budzi emocje różne, uczucia. Najważniejsze są uczucia. A z tym wszystkim tak zwanie ma się to po prostu ułożyć w pewnego rodzaju płynność, w to przeczucie, w pewną intuicję poza chcieństwem i określeniami pewnymi. Nie wiem, jak to po prostu tak zwanie wytłumaczyć, bo to są bardzo specyficzne energie stawania was wobec świata, wobec innych. No i teraz tak nie posprzątacie, nie uleczycie też całego po prostu świata. Możecie tylko zobaczyć, żeby nie popełnić sami w przyszłości jakichś po prostu tak zwanych błędów, albo też zreflektować, jakie błędy żeście popełnili wobec tego, co teraz się dzieje jakby wobec was. I powiedzieć, nigdy kurna więcej. Tak? Już się w to nie dam wciągnąć. Tak? Hmm. W jakich sprawach, w jakich sytuacjach? Diabeł prosto. Tutaj wyższa, tak zwanie szkoła i zobaczcie też tutaj, po zamknięciu, tutaj kiedy wyłożę, dlaczego tego doświadczenia, żeby wy doświadczacie, tak? Żeby wydeptać nowe dróżki, zbadać potrzeby na nowo wasze i ludzi, z którymi macie do czynienia. A tu jest konkret, już każdy wie, co chce i jak. Ale czy wy tego chcecie? O, to już mi się pokazałaś, pokazałeś. Czy ta sprawa wygląda tak i tak, już ja teraz wiem, tak? Bo to już widać. Natomiast zobaczcie, tutaj też jest czwóreczka mieczowa, tak? Nie uleczacie. To jest też czas, kiedy inni mogą potrzebować od was waszych energii, waszego zaangażowania, tak? Albo wrzucić wam swoje własne, tak do tego kielicha, wrzucić swoje po prostu emocje, uczucia, wyżygać się na was. Ale przy tym wszystkim jest też tak, i oby tego było więcej, tego wszystkiego, co jest piękne, co jest dobre. To jest czas, żebyście w tym nowy, nowymi mapami życia na wasze życie, tak zrobicie, nie, tego już więcej nie. Choćby kurna nie wiem co. Rozumiecie, o co chodzi? Nie dać się pokusić. Wszystko to, co i tak do tego, do tej postaci, do tej sprawy już nie dotrze, a jednocześnie ktoś oczekuje od was zaangażowania, czyli wszystkie sprawy, które będą was trochę kusiły do czegoś. Tak? Zadziałaj, zrób. Trzeba wiedzieć, co nie przyniesie i tak rezultatów.
Właśnie, żeby was po prostu nie pokusiło. I zobaczcie, czy też na, i przyjrzyjcie się tym energiom, uważajcie na to w lipcu, czy ktoś was nie przykryje, tak? Takim po prostu jakby mm, kapturkiem, tak? Bo może wcale to nie jest coś trudnego, alkohol może to jest lekarstwo, może to jest ostatni łyk wody, które mogliście tam wypić po prostu i nie ma nic i spróbujcie się wystać, bo to niekoniecznie musi być to, co niedobre, tak? Więc zwróćcie po prostu tak zwanie na to yy, uwagę. Dla wielu z Was będzie to oznaka zdrowia, tak? Czyli idą wyzwolenia, tak? I sprawy dotyczące nowych terapii, być może jakichś nowych, w końcu uzyskania jakichś diagnoz, jeśli chodzi po prostu o sprawy życiowe, o objaśnienia i wejście w korzystne przepisy dla jakiejś realizacji, dla spraw, których nie dało się wcześniej po prostu tak zwanie rozwiązać. O. Mhm. No i tak, kochani moi. Czasami będzie to ósemka kielichów czasem wycofania się, tak? Patrzcie też, czy świat, sprawy nie pokażą, nie znowu nie wepchną was w jakąś rolę z przeszłości, bo nie, bo kiedyś byliście bardzo silni, albo byliście bardzo słabi, a teraz jesteście silni i was ktoś chce czymś obarczyć, tak? Bo na różne sposoby to jest ta energia, ogarnąć te wszystkie piece, te wszystkie po prostu burze, żeby wam głowy nie, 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 <laughs> nie, nie rozwaliło. Wszystko, rozumienie, konfrontacja, szukanie argumentów, tak? Przejście na wyższy po prostu tak zwany poziom. Mhm. Bardzo fajne tak zwane mimo wszystko tą energię, bo one generalnie pokażą, ja już muszę inaczej, nie mogę w ten sposób, tak? Wydeptanie sobie nowych dróżek, nowych zasad, tak? A jednocześnie ustalenia tego, co w innym, co w waszym świecie, w kierunku spraw, w kierunku różnych możliwości, już się tak zwanie nie zmieni. Ustalenie pewnych ważności, aha, tego mogę być pewny, pewna w życiu, tego nie. Tu widzę, że się zmieniło i muszę poczekać i zobaczyć, przyjrzeć się tym nowym warunkom. Dla większości strzelców po prostu przy czwórce buławowej odwróconej pojawią się nowe warunki, dające pewne uzdrowienie, dające inny, lepszy sposób funkcjonowania. Może on przebiegać poprzez to, że możecie się zawieść tak zwanie na, na kimś, czy na różnych sytuacjach, czy na pewnościach pewnych zagadnień, pewnych spraw. Uważajcie też, bo tutaj jest ułożona przy tym, bardzo się, jak się rozumie, wie coś jest siła sprawcza, tak? Że wiem, co wiem i określam, bo to jest pewne, jestem pewny, pewna, że to tak będzie, a tutaj mówi, nie mieszaj się, tak? Nie pasujesz do tego, nie bez powodu, to nie jest twoja po prostu bajka. I uwaga z własnymi założeniami, z własnymi w pewien sposób też jakby kreacjami, oczekiwaniami czy układaniami się wobec tak zwanie innych. Mhm. No i cóż, zobaczmy tą podpowiedź dla was.
Mhm. Tutaj generalnie ewidentnie wyczyszczenie poprzez różnego rodzaju emocje, uczucia, poprzez sprawy innych i tym, czym są, w pewnej pewności. Nie dajcie się przekonywać i nie przekonujcie kogoś na siłę do niczego. Ułóżcie się sami też tak jakby w tym i patrzcie tylko, jak, jak, jak się zmienia rzeczywistość i nowe warunki. Czy to dotyczy w małej skali różnych spraw, relacji, czy też to, co na świecie wychodzi. O, nowe, idą nowe perspektywy, tak? Zmieniło się, zmieniła się świadomość tak zwanie ludzi, tak? Otworzyły się nowe możliwości do działania, do życia. Pamiętacie kiedyś ci starzy moi widzowie, że tak powiem, kiedy ja zdziwiłam się i opowiadałam wam, jak czwórka buławowa co jakiś czas zmienia świadomość ludzi, tak? To kiedyś były te związki na kocią łapę, które później świadomość, kiedy się przetransformowała u ludzi, to dzisiaj normalnie już przy czwórce buław odwróconej prostej ludzie żyją w wolnych związkach, mają większość tych samych zasad, natomiast czwórka buław odwrócona później mówi tak, no albo to się rozpada, tak? Albo rzeczywiście przechodzicie na wyższy level ułatwiający życie codzienne. To musi być zmiana świadomości. Ale też ta czwórka buław pokazała, kiedyś pamiętam, właśnie ułożyłam karty mm, i na takie, na dziwne miejsca. Jednym z takich dziwnych właśnie miejsc, pierwszym, bo później jeszcze sprawdzam, czy to się gdzieś potwierdzi jeszcze, to była, kiedy pani właśnie podróżniczka pojechała do miasta kobiet, miasta wdów, gdzie generalnie cała świadomość ludzi, ona zaczęła się zmieniać, już w tej chwili w Indiach to już się zmienia i w wyższych sferach, tak, świadomości, wykształcenia, korekty wierzeń, ludzie już wiedzą, nauka też przy tym pomaga i perspektywa, nowa wiedza. Przy czwórce buław zamkniętej, odwróconej, mówi, już czas zmienić, już to są już ostatki drogi, ostatniki trudniejszych sytuacji, takiej, jak te kobiety żyły w tych miastach, gdzie już nikt nie wypędza wdów, które mają pecha, że ich małżonkowie pierwsi umarli, to i tak się polepszyło, bo nie muszą, musiały już na pewnym etapie ginąć z nimi na stosie, tak? Ale mogą wyjść, otwiera się dla nich życie, już teraz nie ma tego drżenia, że zostaną wypędzone, że będą musiały opuścić swoje rodziny i roz, konfrontację z tym, z tą energią od własnych dzieci niejednokrotnie, tak? Że ty jesteś B, ty jesteś niedobra, ty przynosisz tylko pecha, tak? Coś w tobie jest nie tak. Już dzisiaj wiele osób przy czwórce buław odwróconych w takich różnych sprawach życiowych, kolektywnych, nie? Jeśli chodzi też tak zwanie o czwórki, to myśli, Boże, jak myśmy mogli w coś takiego wierzyć, tak? Jak kiedyś tak zwanie można było wierzyć i przegiąć i pchać dziecka, do, gdzie trzeba było rozgrzać, to do pieców pchali, tak? Ale nie wiedzieli, jaka tam temperatura, jakie coś i ktoś nie wiedział, to mógł krzywdę zrobić. No i o tym powstawały książki, legendy o zacofaniu, o prostactwie.
Czwórka buław odwrócona, to też jest to i czasami jest to też minus. Na to też trzeba zwrócić uwagę, że dzisiaj tak zwanie zielarze i farmacja, no to dwa różne bieguny, to tamci są B. No ale z czego najpierw powstawała farmacja? Właśnie, nie tak? Kiedy nie znano jeszcze chemii, no to ona <laughs> powstawała z tego, co jest, tak? Z roślinek, a dzisiaj już są chemiczne substytuty, tak zwanie tego. I to wychodzi tak, że takich tych ziółek nie było i za parę lat już nikt nie, nie będzie ich pamiętał. To jest zmiana świadomości, zmiana warunków poprzez świadomość waszą, ale też przychodzą gasząc, wyłączając, możecie tylko obserwować pewne niedobitki, ale to już tak się nie żyje, idę do przodu. Idziecie do przodu, bo zmieniają się warunki. Świat jest dla was bardziej przyjazny, jeśli u was zmieniła się po prostu świadomość. I bycie gwiazdą, bycie zauważonym w końcu, docenionym, tak? Ale tutaj najpierw <laughs> przez to niestety, ale trzeba będzie po prostu tak zwanie przejść. No i cóż, wyciągnijmy tą kartę takiego dodatkowego wsparcia. Przygotujcie się na to, też na wasze pierwsze wrażenie, jeśli chodzi do tego czytania. Och, i znowu, to już drugi znak, który mi wysz-, któremu wyszedł ten po prostu też opcja jakiegoś labiryntu. Zobaczcie, ale to jest inny, czyli już wiemy, że w tej talii są dwa rodzaje labiryntu, tak? Przejścia tą po prostu drogą, wyczucia, spotkania. I tu jest tak, labirynt, labirynt, labirynt tworzy labirynt. Są zmiany, potrzeba świadomości, percepcji. Tutaj jakby trzeba funkcjonować według wewnętrznego, takiego duchowego kompasu. Powierzenia światłu, powierzenia Bogu, Przenajświętszemu istnieniu w dalszej drodze, w relacjach. Mhm. Ja lubię w swoim życiu na przykład takie sytuacje, kiedy widzę B, że wszyscy są po prostu przeciwko. Później z regułą tego um, pecha, że część, że wychodzi tak zwanie dość często, też nie zawsze w stu procentach, ale bardzo często w pewnych sprawach wychodzi na moje. Ale czy mnie to pociesza? Ja już wtedy wiem, <laughs> wtedy na ile kto mnie z gównem zmieszał, tak? I powiem wtedy, o nie, ja nie pozwolę już się więcej tak zranić, tak zobaczyć, ja teraz muszę żyć swoim światem. Ale cieszę się, że w końcu zrozumiałaś, zrozumiałeś, że ja chciałam ci pokazać to już wcześniej. Mhm. Idźcie swoją drogą, nikogo nie przekonacie, żeby wyjść i przejść przez labirynt. Tutaj nie ma założenia, mam wrażenie, przy tej karcie, czy wchodzicie, czy wychodzicie z tego labiryntu. Po prostu po labiryntach życia mamy się po prostu poruszać. Pamiętacie taki pierwszy serial, taki długi, długi serial, się nazywał W labiryncie i tą piosenkę? Ja słowo w słowo nie pamiętam, ale wiem, że było tam ważne przesłanie. Posłuchajcie może sobie, ja też na pewno później przesłucham W labiryncie zdarzeń. Nie, nie pamiętam, ale pamiętam jej piękno.
I oby to piękno, odnalezienie własnych dróg, poruszanie się własnym po prostu nosem, bez uzależnienia, bez układania się do towarzystwa jakiegokolwiek, oprócz światła i Boga. I tyle. I być może spotkacie na chwilę albo na dłużej ten, kto też porusza się po swoich labiryntach zdarzeń. Kłaniam się pięknie z miłością i szacunkiem. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne. I do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.